Idź na całość to polski teleturniej emitowany od siódmego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku do dwudziestego szóstego maja dwa tysiące pierwszego roku na antenie telewizji Polsat. Prowadzony początkowo przez Zygmunta Chajzera, a następnie przez Krzysztofa Tyńca. W dzisiejszym odcinku przypomnimy sobie nieco ten teleturniej i przedstawię Wam kilka ciekawostek z nim związanych. Zachęcam do oceny materiału, a teraz lecimy już z filmem. Teleturniej Idź na całość to zdecydowanie jeden z najpopularniejszych programów rozrywkowych lat dziewięćdziesiątych. Gromadził miliony fanów przed telewizorami. Zasady programu były proste. Co trzeba było zrobić, aby wygrać? Prawie nic. To właśnie było najlepsze w całej zabawie. Wystarczyło nietuzinkowe ubranie, dużo szczęścia i co najważniejsze trafne decyzje. Do teleturnieju zgłaszały się tłumy uczestników. Do wygrania były bardzo zaskakujące nagrody. Między innymi roczny zapas słodziku i serwis kawy, zapasy przypraw, kożuchy, dwudziestojednocalowy telewizor kolorowy i najważniejsze, zonka, czyli kot w worku, którego odkrycie oznaczało pożegnanie się z cennymi nagrodami. Jeśli ktoś miał więcej szczęścia, mógł wygrać samochód, na przykład kultowego Fiata sto dwadzieścia sześć P. Program bił wszelkie rekordy oglądalności, przyciągał przed telewizory więcej widzów niż wiadomości. Rekordowy wynik to dziesięć i sześć miliona widzów zanotowany dwudziestego piątego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. W dzisiejszych czasach stacje telewizyjne mogą tylko pomarzyć o takich statystykach. W ciągu ostatnich kilku lat pojawiało się sporo plotek na temat ewentualnego powrotu teleturnieju z prowadzącym Zygmuntem Chajzerem. Pod uwagę były brane różne stacje telewizyjne. Finalnie, jednak w dwa tysiące szesnastym roku oficjalnie poinformowano, że kontynuacja programu nie zostanie zrealizowana. W grze uczestniczyły osoby wybrane spośród publiczności. Polegała ona głównie na podejmowaniu decyzji, czy zabrać dotychczasową nagrodę, czy wymienić ją na inną. Gry były bardzo zróżnicowane. Na przykład gracz mógł wymieniać znaną nagrodę na nieznaną lub na odwrót, odsprzedawać lub odkupować nagrody, brać udział w grach losowych, licytacjach, a czasem nawet w konkurencjach sportowych, jak na przykład rzuty rzutkami do tarczy. W finale gry uczestniczył gracz, który zdobył nagrodę o najwyższej wartości finansowej, lecz mógł on odmówić udziału w finale. Wtedy wybierano kolejnego gracza. Finał zwykle polegał na wyborze nagrody z jednej z trzech bramek, choć czasem pojawiały się dodatkowe elementy. Zazwyczaj w bramkach był samochód, mniejsza nagroda lub samochód i dwie nagrody. Ale zdarzały się też sytuacje, kiedy do wygrania był więcej niż jeden samochód. Centralnym elementem teleturnieju był paradoks Monty'ego Halla, którego nazwa pochodzi od nazwiska prowadzącego programu Let's Make a Deal, czyli pierwowzoru programu Idź na całość. Polegał on na tym, że zawodnik stał przed trzema zasłoniętymi bramkami. Za jedną z nich, za którą wie to tylko prowadzący program, jest nagroda.
Gracz wybiera jedną z bramek. Prowadzący programu odsłania inną bramkę, mówiąc, że jest to bramka pusta, po czym proponuje graczowi zmianę wyboru. Intuicyjnie nie ma to znaczenia, czy zawodnik pozostanie przy swoim wyborze, czy nie. Okazuje się jednak, że jest inaczej. Przy wyborze strategii pozostawania przy swoim pierwszym wyborze prawdopodobieństwo wygranej wynosi jedna trzecia, natomiast przy wyborze strategii zmiany wynosi ono dwie trzecie. To był naprawdę piękny teleturniej, a Zygmunt Chajzer z pewnością do końca życia zapamięta niepoliczoną liczbę uścisków, którymi obdarzali go wzruszeni zwycięzcy.
It's not for me to say.